Czegoś taki markotny? Kucharz ci się nie podoba?
Nie, kucharz w ogóle.
W wojsku tak już jest, bracie. Nie ma mamy. Wszystko sami. Na froncie będzie inaczej.
Puść! Jeleń! Na drzewa!
To jest, panie kapral. Robi się.
Konserwa dla wszystkich, do kartofli.
Gdzie stuje, tam się paru naje, nie zbiednieją. Jak ona ma na imię?
Zostaw to!
Przestań się mądrzyć, gówniarzu. Sam dawałeś psu mięso i kości?
Wydawaliście!
Ja dawam, czy ty dawałeś?
Przestań, przestań.
Ty szczeniak!
Wołaliście mnie, panie kapral. Ty pieroński wyżeroku.
Co? Co?
Cholery, ja was!
Kapral Kucharek melduje się przy kuchni.
Kto kucharza wrzucił do kotła? A wy? Co wy robicie z tą siekierą?
Szeregowiec Jeleń melduje, że wpod do kartofli. No, są kucharz, panie pułkowniku, wpod, bo szpek żrą.
Aha, jaki szpek?
Słonina.
Szpek, czyli słonina. No, ta konserwa. Zamiast do kotła to sum żrą.